Dzień dobry, cześć. Dla tych, co mnie nie znają, mam na imię Ewa, a to jest Pamiętnik z drogi. Mamy 2 grudnia, zimne południe, ciepła kawka i przyszedł czas na realizację planu, pomysłu, który powstał 2-3 tygodnie temu, ale właściwie w polu już moim był od dawna, ponieważ moi znajomi, przyjaciele mówili: Ewka, nagraj w końcu coś takiego dla ludzi, jakiś podcast, jakieś filmy, wideo, żeby te twoje mądrości poszły do szerszej publiczności. No dobra. W grudniu poczułam, że jest taki czas, żeby się na chwilę zatrzymać i też powiedziałam mojemu otoczeniu stop. Grudzień spędzam praktycznie, mam nadzieję, jest 2 grudnia, ale taki jest plan, sama ze sobą, w spokoju, w ciszy, pisząc, czytając, mniej udzielając się publicznie. Powody tego są różne, już nie będziemy tutaj wnikać. No i przyszedł też taka inspiracja, żeby, ponieważ jednak lubię gadać i mam tych wglądów całe mnóstwo, to żeby je nagrywać na bieżąco, właśnie w takim pamiętniku z drogi. I pojawiło się pierwsze pytanie już takie, ja sobie rozmawiam często sama ze sobą, moje wyższe ja, z moim niższym ja, ego, duszą i tak dalej. No i jak powstał ten pomysł, jak przyszła ta inspiracja, no to miałam tak dużo, dużo zapału, dużo energii, mówię, dobra, super pomysł, może w końcu to zrobię, no a przyszedł 1 grudnia i jakoś no tej energii nie było <laughs> wczoraj. Jeszcze odpoczywałam po kilku intensywnych dniach, bo okazało się, że jak wysłałam w pole informację, że w grudniu się wycofuję trochę, to te ostatnie dni były szalone, miałam klientów praktycznie codziennie, więc potrzebowałam troszeczkę odpocząć. No i też poczułam, że jak mam takie niższe wibracje, jestem zmęczona, to może nie jest najlepszy pomysł na nagrywanie. No ale dzisiaj już wymówek brak, więc lecimy z pierwszym odcinkiem. I pierwsze pytanie, jakie mi się pojawiło właśnie od siebie samej, no pamiętnik z drogi. Dlaczego w ogóle taki tytuł? Zapytałam też sama siebie, bo to przyszło gdzieś tam z pola. I odpowiedź, która przyszła, brzmiała: jest bardzo wiele mówców, tak zwanych guru, którzy, jak sama nazwa wskazuje, guru, góra, mówią gdzieś z góry do nas, z tego miejsca, gdzie więcej wiedzą, więcej widzą, więcej przeżyli i mogą nam doradzać, opowiadać różne rzeczy. Ja się takim guru absolutnie nie czuję, choć prowadzę różne kręgi i warsztaty, no to są z różnych dziedzin, z którymi się dzielę różnymi swoimi doświadczeniami i wiedzą, ale Nie stawiam się bynajmniej gdzieś tam wyżej, ani też niżej od innych. I tak poczułam, że może fajnie by było zrobić reportaż, pamiętnik nie z miejsca, że o, doszłam już do celu i wiem, jak tam dojść i Wam pokażę drogę, tylko z drogi. No i zapytałam się sama siebie, okej, nie no, pomysł fajny, ale gdzie ja tak naprawdę idę? Czy to ma być droga do realizacji, oświecenia, przebudzenia, do celu, do marzenia, do mistrzostwa, do boskości, do jakiegoś kolejnego poziomu świadomości? Tych dróg i ścieżek jest, mam wrażenie, bardzo dużo. Chociażby na przykład ścieżka szamańska, która jeszcze, no, na którą jeszcze nie trafiłam, <laughs> ale też jest to jakaś ścieżka. I zastanawiam się, co jest na końcu tej drogi, tej ścieżki, bo jeżeli tak nie do końca wiemy, dokąd idziemy, to skąd będziemy wiedzieć, że tam doszliśmy, że tam już jesteśmy? I w tym momencie pokazało mi się taki okrąg, taki trochę uroboros, wąż jedzący swój własny ogon, że ta droga może nie mieć końca. I trochę tak poczułam, że chyba zatoczyłam właśnie jakąś pętlę. Do jakiegoś miejsca doszłam. I wielokrotnie byłam w takich miejscach, albo może nawet nie miejscach, no bo to jest takie miejsce, no to jest określone mocno w przestrzeni, w takich przestrzeniach <laughs> może nawet poza czasem, poza przestrzenią, w których no miewałam odmienne stany świadomości, takie iście, no mogę powiedzieć nawet boskie, anielskie, nie wiem, no mniejsza o słowa, bo właściwie pewnie każda osoba by opisała je trochę inaczej, będąc w nich. Ale jednak po takich doświadczeniach zawsze wracam na ziemię, no i trzeba iść dalej, gdzieś. Warto mieć jakiś cel. Nie? No bo tak iść bez celu, no to się tam, nie wiem, dojdzie, nie dojdzie, to nie wiadomo, gdzie się idzie. I w moim życiu pojawiają się często takie odliczania. Mam kontakt, mam wrażenie, wiem, albo sama ze sobą, albo z jakimiś obszarami poza taką moją normalną świadomością. I ostatnio jak do mnie przyszło 44 dni w przepływie, kiedy sobie policzyłam, że one się kończą dokładnie w noc Kupały, to poczułam, że oho, może coś się po noc Kupały wydarzy. <laughs> Przepraszam za odbicie się, ale to czasami jest znak też przepływającej energii.
I słuchajcie, przyszło nawet do mnie takie, ja nie wiedziałam, co się wydarzy. I przyszło do mnie takie zapytanie z góry, a gdybyś wiedziała, że za te 44 dni umrzesz, że to są twoje ostatnie 44 dni na ziemi, ale nie możesz o tym nikomu powiedzieć, to co byś zrobiła? I właściwie moja odpowiedź brzmiała, bym żyła w przepływie jak najbardziej się da. I co to znaczy być w tym przepływie i jak to w tym przepływie było, to też niebawem zrobię e-booka z moich notatek, ponieważ codziennie robię notatki. Moją pasją jest pisanie i spisywanie swoich doświadczeń, historii, niekoniecznie historii, które są konkretnie z mojego życia, ale na podstawie wniosków z mojego życia potrafię je czasami ułożyć w jakieś takie bardziej fabularne otoczki, więc mam nadzieję, że niebawem już się zmobilizuję i trochę tych moich zapisków, a jest ich kilkanaście zeszytów, opublikuję, ale nie o tym. I kiedy przyszł ten pomysł tej drogi, to zapytałam się siebie, okej, ale dokąd ja idę? I to, co mi teraz przychodzi, no to jest droga do serca, do miłości albo do samej siebie. Ponieważ jak sobie obserwuję różne narracje, różne filozofie, różne drogi, które mają nas zaprowadzić gdzieś, to ostatecznie to jest droga do samego siebie, do samopoznania. Więc może to będzie droga do siebie, ale właściwie to przecież ja już jestem w sobie i u siebie. Więc, kochani, nie wiem, dokąd jest ta droga. Ufam, są to bardzo przyjemne wibracje, ufam, że warto tą ścieżką podążać i coś mi mówi, że żeby w tym grudniu się troszeczkę właśnie wyciszyć i nagrywać dla Was ten SoulCast. Dziękuję mojemu znajomemu mistrzowi, doktorowi Shodar, za inspirację do nazwy SoulCast, w którymś ze swoich podcastów, które serdecznie polecam, użył właśnie takiego słowa i tak poczułam taką przyjemną wibrację w środku, że o, ja bym chciała, <laughs> żeby, mam taką wizję, żeby to był taki SoulCast, czyli przekazy od duszy dla innych dusz, o tym, co się dzieje na świecie, jak ja to widzę, jak ja to czuję, no bo moi znajomi właśnie, tak jak mówię, cenią sobie te moje historyjki, narracje, więc poproszę górę, inspirację, oglądy o to, czym się z Wami najlepiej w tych odcinkach dzielić. Sytuacja przed kamerą jest dla mnie dosyć nowa i nie powiem lekko stresująca, mam małe napięcie w żołądku.
I tak sobie pomyślałam, no dobra, Ewa, usiądziesz, a co będzie, jak ci nic nie przepłynie? I pomyślałam sobie, okej, jak mi nic nie przepłynie, to podzielę się z wami, przeczytam wam coś, co przepłynęło do mnie w październiku zeszłego roku, po różnych moich takich dosyć mocnych wewnętrzno-zewnętrznych też trochę przejściach, które zrobiły małą rewolucję w moim życiu. Sama się siebie zapytałam też, dobra Ewka, i co teraz? I co dalej? Dokąd ty idziesz? Dokąd my idziemy? Bo wiele rzeczy się skończyło. Zrobiłam dosyć drastyczne zmiany w wielu dziedzinach mojego życia. No i zapytałam się siebie, co teraz? I położywszy się w łóżku obok mojego dziecka, bo chyba wtedy akurat troszeczkę było przeziębione, spaliśmy razem, nagle poczułam taki głos z góry, bierz zeszyt i pisz, będzie dyktowany. Oho, lubię takie momenty. I zaczęłam pisać i poczułam, jak się potem okazało, jak już skończyłam pisać, bo ja czytam to rzeczy, które mi przepływają razem, jak ja piszę, to ja też czytam i dowiaduję się, co tam jest, bo jest to taki przepiękny przepływ, gdzie moja ręka praktycznie sama pisze. I okazało się, że to jest informacja z przyszłości ode mnie samej, od mojej duszy, która jest, no i znowu to będzie tylko słowo, ale jest w jakiś sposób zrealizowana i przyszła, żeby mnie wesprzeć swoim przekazem, żeby dać mi nową motywację, nową siłę do działania, bo wtedy mi tego najbardziej brakowało. I myślę, że to jest dobry moment, żeby z wami się tymże przekazem podzielić. Także zrobię na chwilkę pauzę i sięgnę po swój zeszycik.